Przed nami ostatnia kolejka Ligi Mistrzów, rundy grupowej i w ogóle ostatnie spotkanie z Ligą Mistrzów w tym roku, a że była naprawdę wspaniała, to parę spotkań wybrałem do naszej zabawy z betsafe kropka com w typowanie meczów. We wtorek no, polski mecz polskiej Borussii z Manchesterem City w Dortmundzie. Tyle, że Borussia już nie tylko awansowała, zapewniła sobie awans z grupy, ale wręcz na pierwszym miejscu. No i tutaj pytanie, po pierwsze, jak podejdą piłkarze mistrza Niemiec do tego meczu, z jakim nastawieniem, po drugie, jaki skład wystawi trener Jurgen Klopp. Z tego co widziałem, wcale nie planuje aż tak znowu dużo rezerwowym, rezerwowych wystawić na to spotkanie. Myślałem, że na przykład zamiast Roberta Lewandowskiego, no na jego miejscu chciałbym zobaczyć, jak ten Julian Schreiber się spisuje w meczu z takim rywalem, ale jednak chyba wygląda na to, że zagra Robert Lewandowski. Z tego co widziałem, co, co, co oficjalne konto na Twitterze Borussii Dortmund zamieszczało, to nie zagra Sebastian Kehl, on cały czas jest kontuzjowany, nie grał w ostatnich w meczu z Bayernem teraz, ale i wcześniej dłuższa kontuzja, ale Mats Hummels ma też nie zagrać. Łukasz Piszczek zastanawia się, czy nie dać mu odpocząć. Jakiś tam był drobny uraz, stłuczenie w tych starciach z Frankiem Ribery na Allianz Arena. Manchester City z kolei widzę, że Roberto Mancini nie wystawi chyba Dawida Silwy, no ale jak wiemy, no, w, nawet i z, Dawidem, z Dawidem Silvą Manchester City w tym sezonie Ligi Mistrzów, jak i w poprzednim, nie błyszczy. To, że zagra Robert Lewandowski, po pierwsze oznacza, że zależy na bramkach i na zwycięstwie. No, pierwsze miejsce w grupie jest zapewnione, ale po pierwsze, Borussia Dortmund nie ma takiego zaplecza jak Barcelona, że, która sobie może wystawić drugi, drugi skład, no a i, i, i ten, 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 ten skład pewnie wygra Segunda División i, i, i kto wie, czy w Lidze Mistrzów, gdyby startował samodzielnie, nie walczyłby też o wyjście z grupy. A po drugie, być może, no tutaj też chodzi o pokazanie światu po raz kolejny Roberta Lewandowskiego. W meczu z Bayernem nie błysnął żaden zresztą z Polaków, najgorsze noty, ale tutaj City, pamiętamy jak blisko był pokonania Joe Harta na Etihad Stadium, może właśnie ponieważ i Götze i, i Reus mają zagrać, to um, będzie zależeć Kloppowi. Wiemy, że Juventus już y, złożył ofertę za y, Roberta. Y, angielska prasa, ale Daily Mail, więc nie wiem na ile to są wiarygodne źródła, podaje, że on na pewno już będzie zawodnikiem Manchesteru United. Powtórzyła to w poniedziałek prasa niemiecka i a, francuska.
No ja mogę tylko trzymać kciuki, żeby tak się stało. Podobno Sir Alex Ferguson chce mieć najsilniejszy atak w Premier League, a miałby go z Rooneyem, Robinem Van Persie i Lewandowskim grającym za ich plecami, a z kolei za jego plecami byłby przecież Shinji Kagawa i, jak się mówi, spekuluje Wesley Sneijder z Interu, który, któremu też kończy się kontrakt i on na pewno z Interu odejdzie. Może właśnie na Old Trafford, jeżeli by jeszcze, ale to już są dalekie spekulacje, miałby tam trafić Jose Mourinho. Mówi się o tej wizycie Mourinho, e, e, przepraszam, Alexa Fergusona w hotelu e, Realu Madryt przed meczem w, w Lidze Mistrzów na, na Etihad Stadium City. No byłby to idealny następca Fergusona, tylko wtedy, kiedy Ferguson już będzie z klubu odchodził. Natomiast spekulacje są bardzo poważne, że Mourinho na pewno odejdzie w czerwcu, że dogadał się z Florentino Perezem. Na pewno chciałby po drodze zdobyć Decimę, czyli dziesiąty Puchar Europy dla Realu, ale odejdzie podobno bez względu na to, czy się uda, czy się nie uda. Notowania na betsafe kropka com faworyzują Borussię Dortmund dwa zero na zwycięstwo Borussii, trzy sześćdziesiąt pięć remis, trzy czterdzieści pięć City, czyli jednak bukmacherzy nie bardzo wierzą po tym, co City pokazało nam w tym sezonie, żeby, bo, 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 bo Roberto Mancini, trener City, zapowiada, że teraz w takim razie celem numer jeden obok obrony Mistrzostwa Anglii jest triumf w Lidze Europejskiej, to jest wartościowe trofeum, ale widzieliśmy już tą determinację w Lidze Europejskiej. W zeszłym sezonie nie wierzę, żeby piłkarze się zmotywowali. Gra w czwartek to nie jest coś, co pomaga w walce o, o Ligę Angielską i pamiętamy, że oba Manchestery szybko z tej walki zrezygnowały w poprzednim, w poprzednim sezonie, więc może rzeczywiście zwycięstwo Borussii. Ja tu postawię na remis jeden do jednego. No więc przenosimy się, zostajemy na Wyspach, ale do Chelsea. Czy Chelsea wygra wreszcie pierwszy mecz pod wodzą Rafy Beniteza, wygwizdywanego bezwzględnie na swoim, przez swoich własnych kibiców, którzy go nie akceptowali od samego początku. Nie, nie jego metody pracy teraz, te obecne, tylko wcześniejsze zachowania, wcześniejsze słowa na temat Chelsea. Nie wierzą w niego na razie. Okazuje się, że ta niewiara miała swoje podstawy. Porażka z West Ham United. No ale Chelsea cały czas jeszcze może awansować z grupy, jeżeli tylko po pierwsze musiał, musi, muszą zostać spełnione dwa warunki. To Chelsea wy, wygra z Nordsjaeland. No teoretycznie mm, nic bardziej oczywistego. Zobaczmy zresztą na kursy betsafe kropka com. jeden zero dziewięć na zwycięstwo Chelsea u siebie przecież na Stamford Bridge, dziesięć pięćdziesiąt na remis i aż dwadzieścia trzy na zwycięstwo Duńczyków, które no też ciężko mi uwierzyć, ale pamiętacie, jak Chelsea potrafiła zremisować u siebie z Rosenborgiem Trondheim jeden jeden i wtedy pracę stracił Jose Mourinho. Tutaj mówi się może nie o tym, że no pamiętajmy, że Rafa Benitez podpisał kontrakt tylko do czerwca, no i nie chce mi się teraz wierzyć, żeby miał go wypełnić do końca, nawet gdyby, gdyby nie wiem, obronił mistrzo-, ty, ty, tytuł, yy, obronił trofeum w Lidze Mistrzów, co, co, co yy, zdarzy się tylko wówczas, już pomijając co na wiosnę, ale Szachtar musi wygrać z Juventusem albo Juventus z Szachtarem, nie może w tamtym meczu paść remis w Doniecku, a tymczasem według betsafe kropka com to właśnie remis jest najbardziej prawdopodobnym wynikiem w tym spotkaniu. jeden osiemdziesiąt dziewięć na remis w meczu Szachtara z Juventusem, trzy dwadzieścia pięć na zwycięstwo Szachtara, cztery czterdzieści na zwycięstwo mm, Turyńczyków, którzy w derbach Turynu właśnie teraz bezwzględnie uporali się z e, Torino Kamila Glika, no, przy jego udziale. E, niestety, no, przewidywałem remis w tym meczu, ale się pomyliłem. No ale tu e, remis e, rzeczywiście jest bardzo prawdopodobny. Mm, mm, co prawda, już bardzo wbrew fair play zagrali piłkarze z Doniecka, z Nordsjælland. Pamiętamy tego gola Luisa Adriano. On w tym spotkaniu nie zagra, właśnie za karę, za tą, za tą, za, za, za strzelenie tego gola, zamiast oddać piłkę Duńczykom. Ale nieoficjalnie wiadomo, że Rinat Achmetow, Achmetow, oligarcha ukraiński i właściciel Szachtara, bardzo nie lubi się z Romanem Abramowiczem, więc taka odpadnięcie Chelsea byłoby mu bardzo na rękę, a włoskie drużyny, no to już wiemy doskonale, że jeżeli mm, awans może im dać remis, to na ogół zawsze pada remis i ja w tym spotkaniu na remis stawiam. Ja już takie remisy widziałem na własne oczy, kiedyś w meczu y, Szwecja, y, Dania na y, Euro dwa tysiące cztery w Portugalii, które wyeliminował, wyeliminował właśnie Włochy. Włosi przed tym meczem włoscy dziennikarze absolutnie mnie zapewniali, że jeżeli obie drużyny premiuje remis, to właśnie w tym meczu padnie remis i, yy, i padł dwa do dwóch. Wydawałoby się, że nie do zaplanowania coś takiego, więc ja stawiam i na dwa do dwóch w Doniecku, bo obie drużyny pięknie grają ofensywnie, mają fantastycznych piłkarzy. Bez Luisa Adriana, ale jest tam jeszcze paru Brazylijczyków, którzy potrafią. No a w Chelsea Nordsjælland no nie sposób nie stawiać na przynajmniej dwa do zera, a może nawet i, a już zostańmy przy no, trzy do zera dla, Chelsea, która będzie sfrustrowana i się wy, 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 wyżyje na tych biednych, nieszczęsnych yy, Duńczykach, ale dalej awansuje moim zdaniem Szachtar i e, Juventus, chyba że dojdzie do jakiejś katastrofy w tym meczu, gradzie czerwonych kartek czy, czy czymś w tym rodzaju.